I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Siema, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje. Dzisiaj wybrałem się ze spławiczkiem na płoteczki. Udało się kilka rybek złowić, chociaż bardzo trudne łowisko, bardzo głębokie, silny wiatr. Ciężko było utrzymać zestaw w miejscu nęcenia. Ustawał wiatr, rzucałem w miejsce, gdzie nęciłem, spławik nie spływał, więc były brania. Były płoteczki, ale było coś jeszcze. Bardzo duża łuska i taka łuska była na haczyku. Co to może być? Poczułem tylko, usłyszałem tylko mocne uderzenie wędki o podpórki i koniec. Zwijam, a tam naprawdę wielka łuska. Stawiam, że mógł być to karp, ale nie wiem, czy tutaj są karpie. Dawajcie znać w komentarzu, co to za łuska, jakie ryby i jak się do nich dobrać. Dzięki raz jeszcze, trzymajcie się ciepło. Cześć. Jest ryba, jest ryba. Piękna rybka. Jest pierwsza rybka. Piękna płoć. Wypuszczamy. Wyczepier by się przydał, tylko nie wyciągnąłem. O. I do wody. Piękna. Patrzcie. Taka rybka. Bardzo ładna. I do wody. Mamy kolejne branie. Bardzo delikatne. Jest, siedzi. Siedzi rybka, a nie duża.
Nie najmniejsza dzisiaj, ale też nie największa. Malutka i do wody. Siódma dzisiaj. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Bardzo fajne zanurzenie. Jest. Piękna. Piękna płoteczka. I do wody. Malutka, ale jest. Mamy kolejną rybkę. Chyba dziewiąta czy dziesiąta dzisiaj. Może niewielka, ale jest. I do wody. Założymy jeszcze dwie pineczki, bo te są wyciągane. Dobra, nic się nie dzieje na razie, rzucony spławik. Tu mam troszkę miejsca, więc zaraz będziemy działać. Nie zawsze łowię, zawsze wypuszczam. Taki mój kubeczek. I co my tu mamy? To jest garnuszek z palnikiem. Znaczy palnik w zestawie był, tylko że... O, coś takiego. Palniczek z butlą. To wszystko robię po omacku. Nie muszę dużo tej wody lać. Zaraz zagotujemy wodę. Wsypujemy. Donęciłem. Przerzuciłem zestaw. Teraz będę pił kawę. Jadł bułkę. Kilka słów o tym, jak dbać o nasze łowiska. Zastanawia mnie jedna rzecz. Jeździmy na komercję, tak? Ja rzadko bardzo, bo ja wolę właśnie w takiej dziczy łowić. Jeżdżą ludzie na komercję. Dlaczego tam nie ma syfu? Ktoś mi powie, no bo tam są kosze. No dobra, są kosze. Ale tam przyjdzie pan Kaziu czy pan Zdzisiu i opierdzieli cię z góry na dół za to, że zostawiłeś syf.
Proste? Proste. Nad dzikimi łowiskami nie będzie śmietników, bo o to w tym wszystkim chodzi. To jest dzicz, tak? Ze śmietników będą wybierać zwierzęta. Jeśli przyniosłeś na łowisko, zabierz ze sobą. Proste. To jest tak proste, że się w głowie nie mieści. A niektórzy ludzie tego nie rozumieją. Zauważyłem, że jak jest fala, to kompletnie nic się nie dzieje. Tu mam taką kukurydzę, która przez większość swojego czasu leżała w piwnicy. A, to jest czosnkowa. Ole daje. Hu. Założymy jedną. Zobaczymy. Zanęta z gliną uniwersalną od Potrafisz. Spoko. Jeszcze mam zapas, więc na razie nic nie zamawiam. I pamiętajcie, skrzynki trzeba zamykać, nie? Czas na śniadanko. Patent na to, żeby się nie potłukły jajka.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I me and my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely.
Drugie jajo.
It's how I understand what I want in this pacing.
Jedną ręką.
Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what can bring, but success is a finicky thing.
Jak Makłowicz.
And if you ain't sure, no, it'll never be.
Ptaszki ćwierkają. Gdyby nie było tego wiatru, tak jest idealnie. Już prawie jest. Jakie to dobre. Mamy jeszcze bułeczkę. Kapuśniaczek. Z kapustką i z grzybami. O. Najgorsze jest w tym to, że trzeba to będzie umyć, nie?